Cześć wszystkim, porozmawiajmy i wszystkiego się dowiemy. Berliński döner, włoskie gelato na każdym rogu, bułgarscy programiści w Monachium i syryjscy lekarze w Hamburgu. Dziś Niemcy są jednym z najbardziej wielonarodowych krajów na świecie. Co czwarty mieszkaniec ma korzenie poza granicami kraju. Ale nie zawsze tak było. Jak Niemcy, od dawna kraj emigracji, stały się magnesem dla ludzi z całego świata? To historia nie jednej diaspory, ale wielu. Kraj emigrantów. Zacznijmy od zapomnienia o stereotypach. Początkowo Niemcy były raczej źródłem imigrantów. Miliony Niemców, poszukując lepszego życia i stabilizacji politycznej, wyjeżdżało do Ameryki Północnej i Południowej, a także do Rosji. Niemiecka diaspora była jedną z największych na świecie. Dwudziesty wiek miał wszystko zmienić. Pierwsza fala – Gastarbeiter. Po drugiej wojnie światowej zdewastowane Niemcy potrzebowały siły roboczej dla swojego cudu gospodarczego. Tak narodził się program Gastarbeiter. Plan był prosty. Mieli pracować przez dwa lata, a potem wyjechać. Ale życie zmieniło bieg wydarzeń. Najwięcej migrantów przybyło z Turcji, Włoch i Jugosławii. To oni zbudowali nowoczesne Niemcy, a wielu z nich pozostało na zawsze, tworząc podwaliny największych diaspor. Druga fala – uchodźcy i późni osadnicy. Lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku dodały nowe barwy do palety etnicznej. Wojna w Jugosławii przyniosła falę uchodźców z Bośni, ale wyjątkowe niemieckie prawo umożliwiło milionom późnych osadników, etnicznych Niemców z Rosji, Kazachstanu i Rumunii, powrót do ich historycznej ojczyzny. Była to jedna z największych repatriacji w historii. Trzecia fala – uchodźcy i wysoko wykwalifikowani pracownicy. Dwudziesty pierwszy wiek i nowe wyzwania. Wojna domowa w Syrii zmusiła Niemcy do przyjęcia ponad miliona uchodźców.
Wir schaffen das. Wir schaffen das und wo uns etwas
Jednocześnie kraj, zmagający się z kryzysem demograficznym, zaczął aktywnie przyciągać wysoko wykwalifikowanych specjalistów z całego świata. Inżynierów z Indii, programistów z Brazylii i Ukrainy oraz lekarzy z Iranu poprzez programy takie jak Blue Card.
Mozaika diaspory dzisiaj. Dziś te diaspory nie są odizolowanymi wyspami, lecz integralną częścią niemieckiego społeczeństwa. Otwierają restauracje, prowadzą firmy, grają w reprezentacji narodowej i zasiadają w Bundestagu. To droga od pracownika gościnnego do Niemca z korzeniami migracyjnymi. Wyzwania integracyjne. Droga nie była usłana różami. Niemcy zmagały się ze złożonymi debatami na temat integracji, wielokulturowości i tożsamości narodowej. Kwestie społeczeństw równoległych, ksenofobii i różnic kulturowych pozostają palące. Jednak kraj uczy się poruszać w nowym wymiarze, nieustannie poszukując równowagi między otwartością i spójnością społeczną. W ten sposób Niemcy stały się wielonarodowe. Nie z dnia na dzień, ale fala za falą przez siedemdziesiąt lat. Z powodu konieczności ekonomicznej, kryzysów humanitarnych i przemyślanej polityki. To historia transformacji, która trwa do dziś. Niemcy nie są już tylko krajem Niemców, ale także krajem dla wszystkich, którzy nazywają go domem. I w tym jest ich nowa siła. Do zobaczenia.